Piwo Boys Gang, suka.
Odwiedzam punkt apteczny, proszę o paczkę prezesów, widok dostateczny. Podchodzę do Szona bez stresu, piję sobie kole. Ona zapodaje głowę, codziennie ją pierdolę. Nazywam się Sean Lover. Odwiedzam punkt apteczny, proszę o paczkę prezesów, widok dostateczny. Podchodzę do Szona bez stresu, piję sobie kole. Ona zapodaje głowę, codziennie ją pierdolę. Nazywam się Sean Lover.
Whisky jest w łapie, strzela też browar. Coś mnie tu wkurwia, krzywa przegroda. Jest tutaj grubo, jak zwykle zabawa. Łapię za udo, chodź do pokoju na chwilę i nara. Zamknij już japę, jestem tu z ziomkami. Chcesz coś ogarnąć, no to się ogarnij. Dupeczki do nas spadają oknami.
Patrzę na nią ja cię, zakładam wilcze gacie. Wielka dupa, wielkie cyce, bardzo lubię wielkie cyce. Gdybym był jak bomba, Szonów liczba mnoga. Dziś jak gwiazda.